Witam. Pierwszy materiał w tym roku. O czym będzie? No będziemy planować. Powiem Wam o swoich planach na ten rok, czyli na bieżący rok. Jest teraz początek stycznia. No co? Jeśli chodzi o warsztat, to jest zaplanowane. Nowe oświetlenie już jest kupione. Nawet ostatnio dokupiłem coś tam do tego nowego oświetlenia. Nowa instalacja. Pomalowanie tego wszystkiego tutaj. Wymiana stołów warsztatowych. Te stoły, których teraz używam, to są raczej stoły spawalnicze. Będą dwa stoły takie robocze, typowe do jednośladów. Dwa podnośniki, nie powiem Wam jeszcze jakie, ale fajne. Jeden do jednośladów, drugi będzie na kłady, czyli taki większy. Co jeszcze? Dwa stoły do mycia. Takie, widziałem już takie stoły. Nie wiem, czy będę kupował, czy jakoś sobie będę radził inaczej, ale potrzebuję dwóch takich stołów specjalnie do mycia. Czyli chodzi o mycie części, nie? Żeby tam to było jakoś tak w miarę ogarnięte. Dlaczego dwa? Jeden chcę mieć w środku, w drugim pomieszczeniu, drugi chcę mieć na dworze. Jak się zrobi cieplej, wolę myć na dworze, no bo wiadomo, to są opary. Ja już stary jestem, nie chcę już tego wąchać za bardzo, będę tego po prostu unikał. Jest okazja, to sobie to zrobię. I jeden stół na pewno taki stricte pod gaźniki, czyli specjalny stół do robienia gaźników z wyposażeniem. Te dwa stoły warsztatowe też będą z tablicami na narzędzia, na klucze, z półkami, na stojaki pod silniki. To takie, powiedzmy, że już profesjonalne, jak w profesjonalnym warsztacie. Myślę też jeszcze o szafce narzędziowej, tylko jeszcze nie wybrałem modelu. Na pewno będzie szafka narzędziowa.
nowa. Tylko jeszcze nie wiem, jaki model, prawdopodobnie firmy Yato, ale która dokładnie to nie wybrałem. Czekam, może jakaś promocja będzie albo coś, to sobie zakupię. Mówiłem, cała instalacja elektryczna będzie też nowa. Chyba już wspominałem. No i ogrzewanie. Ogrzewanie teraz jest na dworze minus 4,6, jak dobrze pamiętam, jak wchodziłem, a w środku, uwaga, jest minus, w środku jest minus, jest ujemna temperatura 0,1, czyli 1/10 jest w minusie. Ogrzewanie. Ogrzewanie już mam nowe, jest na etapie testowania i z tego co widzę, to to ogrzewanie tutaj zostanie. Pokażę Wam to w późniejszym terminie, ale powiedzmy za godzinę to będę miał 10 stopni w plusie, czyli już sobie tak nagrzeję do takiej normalnej temperatury. Dlaczego teraz nie włączyłem? Bo to ogrzewanie lekko, lekko szumi. Jest taki no szum jak z nagrzewnicy. O, takie coś na pewno będzie lekko przeszkadzać. To jeśli chodzi o warsztat. Co będziemy naprawiać? Nic się nie zmienia. Znaczy prawie nic się nie zmienia. Widzę, że się rynek zmienia. Coraz mniej jest skuterków, coraz więcej kładów, więcej motocykli różnej marki i maści. Głównie zazwyczaj, jak się domyślacie, takie nowe, powyżej 15 lat. Nie? Przy tych motorkach, jak dla mnie, jest bardzo dużo grzebania. Ja tam zawsze wynajdę różne tam cieknące lagi, luzy łożysk, wycieki silnika, napędy do wymiany, czyli zawsze jest zajęć dużo i dużo pieniędzy za naprawę wychodzi przy takim 15-letnim czy 20-letnim motocyklu. Jeśli chodzi o te testy, bo zacząłem pod wakacji, bo zacząłem testować pojazdy, pokazywać Wam konkretne pojazdy po naprawie lub też przed naprawą. Mniej więcej wartość wyceniać i co jest do zrobienia. Głównie skupiam się na tym, co trzeba w takim pojeździe zrobić. Myślę, że to dalej będzie szło w tą stronę, czyli będę po naprawach zazwyczaj jeździł sobie tymi pojazdami, nie mówię, że tylko skuterami. Co tam będzie, to będę się starał przedstawić. Im bardziej ciekawe, tym lepsze. Co jeszcze?
Będziemy coś budować. Budować, przerabiać, odbudowywać. Już na pewno, już się nagrywają dwa fajne temaciki. Powiem, że tylko zdradzę tak troszkę, że będzie 50 na 125. Jedno to powiedzmy, że takie zwykłe, a drugie jeszcze nie widziałem w Polsce, żeby ktoś takiego robił. To drugie nie wiem, czy się uda, czy się nie uda. Raczej stawiam, że się uda, ale jakby się nie udało, to też będzie na kanale. Jest tutaj u nas na kanale kilku fachowców. Jak się nie uda, to coś doradzą. Jak się uda, to też będę czekał na jakieś tam podpowiedzi, co można było zrobić inaczej. Myślę, że ten rok będzie ciekawszy niż zeszły, a zeszły był ciekawszy niż ten, co był przed nim. Jeśli chodzi o podróże, takie testy, powiedzmy długodystansowe, też będą. Mam zakupionych kilka sprzętów już do naprawy i do dalszej odsprzedaży w ramach testów. Będziemy nimi gdzieś tam jeździć. Pewnie trafi się też jakaś zagranica. No dla mnie zagranica nie jest niczym takim wow, bo ja do zagranicy to mam stąd 150 km, już jestem na obcym terenie, w obcym państwie, że tak powiem. Czyli to jest, powiedzmy, do południa mogę zrobić, jak rano stąd wyjadę, to na obiad jestem już w Czechach albo na Słowacji, bądź też w Niemczech. Do Niemczech jest jakieś ode mnie 200, no to trochę dalej, ale jest autostrada. Mogę zjeść obiad i wrócić, także ta zagranica nie jest taka nieosiągalna dla mnie. No ale też coś zrobimy. <clears throat> Jeśli chodzi o subskrypcję, planuję na ten rok, chciałbym na ten rok pójść do przodu z tymi subskrypcjami. Bardzo, bardzo chciałbym pójść do przodu. Oglądalność też myślę, że mi wzrośnie. Także zapowiada się taki fajny, fajny rok. Adaś ma zaplanowany fajny rok. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także zapraszam wszystkich, którzy nie subskrybują, do subskrypcji. Mi to pomoże, Wam nie zaszkodzi. No i co? Zaczynamy nowy rok. Myślę, że będzie z górki, że będzie fajnie szło. Tyle ode mnie, trzymajcie się zdrowo, to na razie.